Świat od wieków jest areną walki dobra i zła, choć on sam, jak i korona stworzenia i najważniejsze dzieło Boga, będące jego odbiciem, czyli człowiek, są dobre, to jednak jak pewnie powielokroć i na różne sposoby doświad- na różne sposoby się przekonaliśmy, co chwila doświadczamy zła. Źródłem wszelkiego dobra jest Bóg, a źródłem zła jest diabeł. Wielu na przełomie stuleci próbowało odpowiedzieć na to, czym jest zło. Jedni mówili, że brakiem dobra, inni, że nieobecnością lub zakłóceniem dobra. Ale pozostawmy te poszukiwania filozofom. Te siły jednak nie są sobie równe czy równorzędne, bo to Bóg jest Panem i Stwórcą wszystkiego. Nie stworzył On zła, którego autor diabeł, upadły anioł, ciągle nas oszukuje i próbuje oddalić od Boga na wszelkie sposoby. Ale co naj, jednak najważniejsze, Bóg nas w tym nie zostawia. Walczy o duszę człowieka, posyła różne osoby na naszą drogę. W tym wszystkim może często zadajemy sobie pytanie, gdzie jesteś, Boże, kiedy doświadczamy takiej ilości zła? Boże, widzisz, a nie grzmisz. Echem odbija się wołanie i tylko echo często odpowiada. Rodzi się poczucie, że Bóg jest daleko i pragnienie, by był bliżej nas. Jak wiele razy odwróciłem się od Boga. Ile razy oczekiwałem, aż stanie się cud, a nic się nie działo. Tymczasem On uczy nas, że jest blisko, że jest Bogiem miłosiernym, wybaczającym ponad wszystko grzesznikowi, który prosi o wybaczenie i podejmuje starania naprawy swojego życia. Z dzisiejszego pierwszego czytania wyłania się obraz Boga jako krewnego, który ma staranie o swoją rodzinę, troszczącego się o jej sprawy materialne, ale i Boga wybawiającego z niewoli, sprowadzającego z wygnania. Bo takie między innymi są znaczenia słowa odkupiciel. A padają te słowa w momencie szczególnym dla Żydów, którzy wrócili z niewoli babilońskiej, dotychczas największej tragedii w dziejach ich narodu. Wracają oni do ziemi wybranej i zastają widok łamiący serce. Świątynia zniszczona, a w ich państwie rozpanoszyli się poganie. Sytuacja wydaje się bardzo podobna do naszej.
Czy my czasem nie żyjemy już w czasach, kiedy coraz więcej ludzi oddala się od Boga? Niektórzy ludzie znani z mediów określają się już nawet jako neopoganie. Czasami można odnieść wrażenie, że jako chrześcijanie czujemy się w społeczeństwie coraz bardziej obcy. Boli nas też to, co dzieje się z Kościołem i w Kościele, a nie tylko w Polsce, ale i w Europie. I tak jak Izraelici wracający z niewoli, chyba czasami też chcielibyśmy zawołać o Bożą interwencję, by niebo zostało rozdarte. Jednak nie stanie się tak, jak my chcemy na nasze zawołanie. Bóg daje człowiekowi kolejne szanse i możliwości naprawienia tego, co zepsuł. Być może niejedno z nas zastanawia się, tak samo jak Żydzi patrzący na ruiny Jerozolimy, czy ja mogę odbudować swoje życie, czy Bóg mi wybaczy? Bracie i siostro, wybaczył, wybacza i dopóki człowiek będzie wołać o miłosierdzie, dopóty Bóg będzie wybaczał, bo ani ucho nie usłyszało, ani oko nie widziało, żeby jakiś Bóg czynił tyle dla tego, co w nim pokłada ufność. Nie ma też co ukrywać, że dobrze wiemy, iż człowiek potrafi tak zatwardzić ludzkie serce, że jest całkowicie ślepy na Boga. Wtedy to Bóg może dopuścić zło, aby osiągnąć większe dobro. Na tym właśnie polega Jego wspaniałomyślność. Pozwolić istnieć wszystkiemu, nawet złu, i każdemu stworzeniu dać szansę na rozwój lub przemianę. Tutaj pozwólcie na taką dygresję. Przez okres mojego seminarium miałem ogromną łaskę co chwilę być w szpitalu dziecięcym i kiedy mogłem roznosić Pana Jezusa do chorych dzieci i rodziców, którzy opiekowali się nad nimi. I widziałem tam kilka razy takie sceny, że dopiero nad łóżkiem chorego albo już nawet powoli umierającego dziecka do wybaczenia otwierały się dłonie, które przez wiele, wiele lat były ściśnięte i skierowane ku sobie w geście nienawiści. Dopiero choroba dziecka spowodowała, że bliscy, żywiący do siebie przez lata nienawiść, zaczęli naprawiać to, co zrujnowali.
Izraelici w swojej historii popełnili ten sam błąd, jaki my teraz popełniamy. Zrywali przymierze z Bogiem, kiedy ostatecznie doświadczyli tragedii zniszczenia całego narodu czy świątyni, ich dumy i chwały, zatrwożeni zadawali pytanie, czy Bóg jest jeszcze z nami? Ich tęsknoty wypełnił się właśnie w Jezusie, a dla nas to kolejna lekcja, że w momentach kryzysów, upadków, doświadczania zła, jedynym i najlepszym lekarstwem jest Jezus, nie kolejne komisje, ciągłe dyskusje, obrady i zarządzenia, które nie czynią nic, niczego nowego. To też taka ciekawa właściwość w historii Kościoła. Za każdym razem, kiedy ludzie zaczynali tworzyć i budować na człowieku, prędzej czy później te tak zwane kolejne reformy upadały i znikały, zostawiając po sobie tylko zniszczenia. I właśnie taki motyw końca dominuje dzisiaj w czytaniach. I w Ewangelii znajduje się on już tuż po tym, jak Jezus powiedział podziwiającym świątynię jerozolimską apostołom, że wszystko, co widzą, zostanie zniszczone, że kamień na kamieniu nie zostanie po tej w ich czasach jeszcze odbudowywanej świątyni, z której Żydzi są tak dumni. Zaś po scenie dzisiejszej Ewangelii rozpoczyna się sąd nad Jezusem. A na to wszystko Jezus im mówi: czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie. Jednak to słowo tutaj użyte oznacza też takie czuwanie żołnierza na polu bitwy, gdzie oczekuje ono na walkę z wrogiem. Czujność to taka postawa, w której chcemy obronić nasze życie i o nie walczymy. To nie tylko czekanie, aż Pan Bóg coś zrobi. Czujność to ciągłe powstawanie ze śmierci do życia, tak jak Jezus, który powstał z grobu. W tej całej skomplikowanej grze słów, jaka została użyta w ewangelicznych przekazach, właśnie słowa czujność i powstawanie są ze sobą jeszcze bardziej powiązane z tego powodu, że zaczynamy Adwent. Dlaczego na początku nowego okresu liturgicznego przedstawiana nam jest wizja końca i zniszczenia? Dlatego, że Bóg pokazuje, że jeżeli coś się skończyło lub zostało zniszczone, teraz jest możliwość odbudowania tego. Bóg, stając się jednym z nas, podobnym we wszystkim oprócz grzechu, staje w jednym rzędzie z grzesznikami gnębionymi przez grzech. Nawet jeśli, bracia i siostry, zbudowałeś sobie piękną świątynię podziwianą przez wszystkich, a która została zniszczona, budowana przez lata sieć znajomych, którzy w momencie kryzysu nie okazali się przyjaciółmi, ale odwrócili się od ciebie.
Rodzina kogoś, kto nie wierzy wydanemu przez oświeconą elitę wyrokowi o śmierci Boga i Kościoła, w Boga właśnie i wierzy. I co więcej, spowiada się i jest na mszy nie tylko w niedzielę. Dziecko, które odeszło od wiary, nałóg, który ci zniewala, mąż pijak. Adwent jest czasem, aby zacząć wszystko odbudowywać na nowo. Bo Bóg potrafi pisać piękne historie po krzywych, po krzywych liniach naszego życia. I chce Bóg napisać kolejny rozdział we wspaniałej historii Twojego życia. Czas Adwentu niezmiennie łączy się z mszą roratnią, której tradycja w Polsce sięga trzynastego wieku. W czasach króla Zygmunta Starego w wieku szesnastym powstało w Krakowie bractwo, które pielęgnowało tradycję mszy roratniej, śpiewając ją przez cały rok. Raz w tygodniu zaś, przed jej rozpoczęciem, do ołtarza podchodzili przedstawiciele wszystkich stanów królestwa, od króla aż po chłopa. I wkładali na stojący na nim siedmioramienny lichtarz świecę, mówiąc jednocześnie przy tym: jestem gotowy na przyjście Pana. A czy ty jesteś gotowy na Jego przyjście?